Przepraszam, bo mam wrażenie, że cały czas ktoś się na mnie patrzy. Usiądźmy, poznajmy się może. Słowo daję, że się wydupcę zaraz. Idę do słoneczka. Nieco mi daje po oczach, nie będę ukrywał. Ale trudno. Dobra, jednak zrobię to w cieniu. Siemano, ja nazywam się Dawid Rzęsla, mówią na mnie Drzemo. Dzisiaj rozpoczyna się moja przygoda z tym kanałem. Wrzucam pierwszy film. Projekt będzie nazywał się Projekt Półczłowiek. Ze względu na to, że do stracenia mam około <laughs> połowę masy swojego ciała. Na ten moment ważę około 150-160 kg. Nie wiem dokładnie ile, bo nie mam wagi, a ostatni raz ważyłem się parę miesięcy temu. W przyszłym tygodniu zamówię wagę elektroniczną, więc będzie nieco więcej wiadomo. Stan rzeczy taki jaki jest, moja masa ciała utrzymuje się na poziomie otyłości od mniej więcej 6-7 lat. Miałem podejścia do pójścia na siłownię, do rozpoczęcia zmian, ale niestety różnie to bywało, nie udawało się. Myślałem o tym kanale już przez długi czas. Miałem wrażenie, że być może jeśli zacznę to wrzucać do przestrzeni publicznej, to nabiorę nieco więcej motywacji. Format vloga to nie będą jakieś bardzo długie filmy, ponieważ będę starał się je wrzucać co dzień albo co dwa, więc niestety w połączeniu z pracą nie będę miał możliwości robienia tego na format długometrażowy. Chciałem zaprosić Cię do mojej przygody, do mojej historii. Być może jesteś osobą, która zmaga się z podobnymi problemami. Być może znasz kogoś, kto zmaga się z podobnymi problemami. Fajnie, jakby chociaż jedna osoba na tym świecie skorzystała z tego, co ja teraz robię. Będzie trochę lifestyle'u, będzie trochę z mojego treningu, może jakieś elementy kuchenne. Zobaczymy. A dzisiaj co? Dzisiaj mam urodziny. Co więcej mogę powiedzieć? Zapraszam na odcineczek. Dzisiaj mam wolne, jest piątek. Lecimy na targ. U mnie w Gliwicach odbywa się targ na ulicy Lipowej w każdy wtorek i piątek. Zazwyczaj o tej porze pracuję od rana, więc zazwyczaj nie mam możliwości pójścia na ten targ, ale z uwagi na to, że dzisiaj mam wolne i rozpoczynam mojego vloga, mam okazję tam pójść i zabrać Was ze mną, więc zapraszam. Będziemy też dzisiaj iść na miasto, zabieram moją rodzinkę, więc spoko będzie. Tu jest zawsze pan, który gra.
Może pozwoli mi coś nagrać. Nie wiem, zapytam kulturalnie. Pan nie chciał być nagrywany. Szanuję. Moja misja to jest tak. 2 kilo ziemniaków, pomidory, fasola, kalafior.
Goloneczko jedno. Tył.
Nie za małe?
Będzie akurat.
Specyficzne miasto, powiem pani, ale bardzo bogate, dlatego tu jeździmy, nie? Ja myśli pani, że jakby to było biedne miasto, myśmy tu jeździli? W życiu Warszawy.
Kolejce jest?
Nie.
Dobra, to 2 kilo ziemniaczków poproszę. Winiety, no.
Chcemy zarobić.
Coś tu robimy, coś my jesteśmy zarobieni, nie, nie, nie.
Zarobieni jesteście.
Ile serduszko tego?
2 kilo.
2 kilo. 20. Ślicznie dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dobra. Wracam do chaty. Jesteśmy już po zakupach, po targu. Idziemy teraz po sąsiedzku do kolegi Michała, żeby nas obciął, żeby moich gości vlogowych przyjmować z ładną fryzurką, prawda? Dzisiaj raczej nie będzie żadnego treningu, żadnej aktywności, chyba że po południu uda mi się jeszcze wyskoczyć na kosza. Jest świeży chłopak. Możesz być na filmie?
Jasne.
No to siemano, dzięki.
Siemano, na razie.
Do zoba.
Weź sobie zdjęcie.
Łapcie mój balon. Co to za zawodnik?
Mam na imię Jan Jordan, jestem profesjonalnym graczem, mogę wam to pokazać.
Tego. Da. Nie ma nic, nie ma nic. Tak jest.
Macie po 3 próby. Jak traficie, to wam kupuję po coli. Rzucajcie. Lipa. Dzisiaj mam urodziny, rozdaję prezenty. Dobra, macie następny rzut. Dawaj. Lipa, dawaj drugi. A, jeszcze po dwie macie w prezencie. Po dwie. Wyrężajcie mojej cierpliwości. Dawaj, tobie dobrze idzie, teraz ty trafisz, patrz. Patrz. A, lipa. Dobra, dawaj. Myśli koło Habiego, to i tak wam kupię po coli. Za starania. Nie. Nie mów, że ty palisz. No to dobrze. Nie palcie, chłopaki. Nic dobrego z tego nie ma. Dzień dobry. Raz, dwa. Ty też taką? Dawaj tu. Teraz nie pokazywać gęb. Proszę, tu jedna kola, tu druga. Żółw. Siemano. Kończymy dzień, żegnamy was z bracikiem.
Żegnamy, życzymy smacznego posiłku, jak nie, to dobrego posiłeczku.
I dobrej nocy.